Witam, kochani. Tym razem, mimo moich zapowiedzi, że będę troszeczkę dystansował się od polityki i wchodził w zagadnienia naszego dojrzewania, obudzenia, no nie mogę zostać obojętnym wobec tego, co słyszę. I po raz pierwszy w historii WDW muszę przyznać, że pod wpływem pana Krzysztofa Jackowskiego, jego ostatnich przemyśleń, które jak większość profetycznych wizji słucham raczej z ostrożnością i z takim dystansem, ale jednak słucham. Tu muszę powiedzieć przy okazji, że zapowiadane 2-3 miesiące temu przesłuchania, moje przesłuchania osobiste wizji chrześcijańskich na nadchodzący czas, ja po prostu zarzucam. A robię to dlatego, że po pierwsze tytuły nie zgadzają się z treścią, za dużo tam jest tej wody takiej modlitewnej, a poza tym zauważyłem i także za podpowiedzią człowieka, który ukończył seminarium duchowne i także bada te sprawy, co nie znaczy, że jest księdzem akurat, bo po prostu je ukończył. Taki czas jest, kiedy zbliżając się do pewnego przejścia, pewnego przełomu, nie nazywając dokładnie w tej chwili ani resetem, ani przejściem jakimś międzywymiarowym, to nie o to chodzi. W momencie, kiedy następuje żniwo energetyczne, to do tego żniwa zawsze jest wielu chętnych do zbiorów. Mniej chętnych, jak wiecie, jest do uprawy, do siewu, w ogóle do tego, żeby cokolwiek w tym kierunku zrobić. Natomiast jak przychodzą żniwa energetyczne, a energetyczne żniwa przyszły, bo większość ludzi się boi, w związku z tym wydziela tą energię. Ona jest do pobrania i do przetworzenia, być może do zmagazynowania. Więc mnóstwo ruchów religijnych wtedy się otwiera na tą energię. Stara się przyjąć tych wszystkich przestraszonych do swoich, no nie tylko kościołów, bo nie każdy odłam dysponuje takimi pomieszczeniami w sensie budowli, ale w sensie takim zgromadzenia energetycznego, egregoru, można by było powiedzieć, no to każdy chętnie by taką energię sobie przyjął, więc egregor chrześcijański również nie jest odosobniony w tym i multiplikacja różnych wiadomości na temat końca świata, sądu ostatecznego, apokaliptycznych wizji i tym podobnych rzeczy jest powszechna i się nasila w tej chwili. Ja was uprzedzam, że większość tego, co ja przesłuchałem, a staram się przesłuchiwać wszystko, co wchodzi w ciągu doby, jest słabe. Po prostu jest żadne. Ono nie jest słabe, jest żadne. To wszystko są prośby o modlitwy jakieś bez konkretnych rzeczy, mimo zapowiedzi w tytule, lidów, które miałyby sprowokować odsłony. Na szczęście widzę, że tych odsłon nie jest dużo, więc zdaje się, że niewielu już się nabiera na tą sztuczkę, ale inne egregory, niekoniecznie religijne, także będą stosować tego typu sztuczki. Jedną z największych, która jest szykowana od tysięcy już lat, to to, że my poprosimy na kolanach rząd o pomoc, ponieważ już jest tak źle, że tylko rządy, a właściwie jeden rząd, oczywiście ten jedyny słuszny, będzie mógł nam pomóc pod pewnymi warunkami. To tak a propos tych wszystkich przepowiedni, które gdzieś tam krążą. Wszystkich może nie, ale ja przyjrzałem się tym zborom chrześcijańskim głównie. No jest to żadne. Natomiast jeśli chodzi o przepowiednie jasnowidzenia różnych profetyków, w tym także pana Jackowskiego, zauważyłem tutaj pewne zastanowienie i pewną zmianę zauważyłem również u pana Krzysztofa Jackowskiego, bo podchodziłem do jego przepowiedni z bardzo dużą rezerwą, a teraz zaczyna mi parę rzeczy podpowiadać bardzo ostrożnie. Pan Jackowski jest bardzo ostrożny i ja wiem, że dużo ludzi ma złe zdanie o panu Krzysztofie, że jest to wtyczka systemowa, że możliwe, że mu podpowiadają istnienia czy istoty, które działają na naszą niekorzyść. Widziałem to w komentarzach, ale widzę pewną też i zmianę i zafrapowanie pana Krzysztofa, więc zastanawiam się, co nie znaczy, że namawiam was do tego, żeby ślepo wierzyć w jakiekolwiek, przeciwnie, dalej stoję na stanowisku, żeby nie wierzyć w nic.
Żeby sprawdzać i ewentualnie tego typu wiadomości brać pod uwagę. To nie jest tak, bo jeżeli zaczniemy wierzyć komuś całkowicie, to nie będzie się to różnić od religii. A postawienie nowej religii jest dość łatwe. Dlatego też ja unikam takiego określenia, żeby mnie nie nazywać guru, żeby nie wierzyć w to, co ja mówię do końca, żeby zawsze filtrować to przez umysł, przez serce, to, czego wy się dowiedzieliście, co wy czujecie. To jest bardzo istotne. Ostatni program mojego partnera w WDW, Roberta, w tonie dość smutnym, co prawda, ale także namawia nas wszystkich do tego, żeby stanowić samemu o sobie, a nie delegować swoje życie na informacje, które istnieją w internecie. No ale do rzeczy. Szykuje się coś grubego. Coś na tyle grubego, że i tu powtarzam właśnie za panem Jackowskim. Mówię panem Jackowskim, mógłbym mówić za Krzyśkiem, chociaż nie znamy się osobiście, nie poznaliśmy się nigdy, nie uścisnęliśmy sobie dłoni. Szkoda, ale widocznie tak miało być. To nie jest istotne. Każdy robi jako swoje kółko w tym systemie informacyjnym i każdy coś tam coś robi. Jest ważny. To nie jest istotne, jaki profil przybiera, czy to będzie ten styl, tamten styl, czy przepowiednie, czy prognozy, no, które już bardziej opierają się na faktach, ale też są nieścisłe. Czy to będzie publicystyka. To wszystko jest po to, żeby zdobywać wiedzę. Czasami z tej wiedzy potrzebny jest tylko fragment. To podobnie jak czasami kupujemy płytę muzyczną jakiegoś zespołu dla jednego utworu. Albo czytamy książkę dla jednego rozdziału, albo nawet jednego zdania, czy jednej konkluzji. Tak czasami jest. Trzeba wyłowić z całego tego gąszczu, ale tak, żeby ten gąszcz nas nie pochłonął. I tutaj ja wiem, czuję to podobnie jak cała reszta wszystkich tych publicystów, że nadchodzi coś grubego. Uprzedzaliśmy was, my i inni, również o tym, że nadchodzi ta ustawa, która ma wejść 1 stycznia 2023 roku, o ochronie ludności, która tylko z nazwy jest o ochronie ludności. Moim zdaniem jest ona do tego, żeby pognębić tą ludność, no zwłaszcza w Polsce, bo wchodzi w ustawodawstwo polskie. Odsyłam do tego, czas się sprzeciwić i do tematu głównego, czyli nagrania głównego oraz do suplementu. I tam się zapoznacie z moimi wątpliwościami na ten temat, ale tych wątpliwości jest dużo w internecie i mają je niemal wszyscy, co trzeźwo myślą. <clears throat> Tutaj poza tą ustawą zaczyna się dziać coś bardzo dziwnego. 2 dni temu, nie wiem kiedy zostanie puszczony akurat ten materiał, ale 2 dni temu wprowadzono dla ministerstw, dla ministrów inne godło niż godło naszej Rzeczpospolitej, które jest wyraźnie określone w ustawie zasadniczej, jak ma wyglądać, oraz dodatkowo jest opis inną ustawą, jak powinna być zwrócona głowa, jak powinien wyglądać ten orzeł, na jakim tle powinien być i jaką koronę mieć, jakie pazurki, bo tam też są pewne różnice. Zwróćcie uwagę na to, w tej chwili ministerstwa będą sygnować swoje pisma godłem, które nie jest godłem polskim. Po prostu nim nie jest. I nie ma się co spierać tam w uzasadnieniu, czytałem takim oficjalnym, że to do technik graficznych w tej chwili musimy się dostosować, tak tłumaczy ministerstwo, bo one posunęły się naprzód. Jak się posunęły naprzód, to nie potrafią obsłużyć poprzedniej wersji. No kurwa, nie pasuje mi to, naprawdę mi to nie pasuje. No. To jest tłumaczenie jak debilom, no to już robią naprawdę z nas debili. To nie jest godło polskie. Wszystko, każda ustawa i każde rozporządzenie, które będzie opatrzone tego typu godłem, nie jest legalne. To po pierwsze. Nie jest polskie. Nie dotyczy nawet obywateli polskich, a co dopiero ludzi zamieszkujących Polskę. Więc to jest wszystko nielegalne. Do tego zwróćcie uwagę na to, że jest przerwa w wydawaniu paszportów, oficjalnie ogłoszona. Nie można złożyć żadnego pisma, nie można złożyć go również internetowo. Nie wiadomo, znaczy jest podana data, jak długo to potrwa, ale szykuje się coś grubego. No śmierdzi na odległość. I teraz jeżeli to godło na przykład dotyczy innego państwa i sprawdzi się przewidywanie, czy też wizja pana Jackowskiego, że ktoś coś podpisał w naszym rządzie, w tajemnicy przed nami. Weźmy na przykład to, co przecieka, a właściwie przesącza się z internetu, że będzie jakieś połączenie Pol-Ukra, czyli połączenie państwa polskiego z ukraińskim, w którym potrzebne będzie nowe godło. No bo to będzie inne państwo. Słyszałem takie uzasadnienia księgowe, które dotyczą i potwierdzają tego typu przecieki, na przykład to, że państwo polskie zdecydowało się zapłacić ukraińskim urzędnikom do listopada, jak dobrze pamiętam, a później ma być to wznowione, więc budżet naszego państwa, teoretycznie naszego, opłaca ukraińskich urzędników, no bo oni nie mają z czego. Takie tam uzasadnienie, pomoc taka płynie z serca naszych polskojęzycznych rządzących. No czy wam się to klei? Druga rzecz, <laughs> Ukraina z kolei, ni z gruchy, ni z pietruchy w ogóle wprowadza równouprawnienie dla polskich, tam dla zamieszkałych, czy tam działających na terenie Ukrainy. Na chuj nam to potrzebne jest. To jest właśnie po to, żeby wyrównać te prawa i w sposób niezauważalny wprowadzić ujednolicenie wszystkiego. Absolutnie wszystkiego. Dalsza rzecz, która temu dowodzi, to wprowadzenie PESEL-u. PESEL, ja wiem, że to jest numer obozowy i te wszystkie te rzeczy żeśmy już znacznie wcześniej, 2 lata temu sobie tłumaczyli. Ja również w swoich nagraniach. PESEL należy się obywatelowi polskiemu, a przyznawany jest wiadomo komu. Więc takich sytuacji, które są wprowadzane, nie tłumacząc, dlaczego to się robi, no jak to dlaczego? Ktoś podpisał jakiś pakt unijny z Ukrainą. Takie mam wrażenie, to jest moja osobista opinia i podzielana przez paru youtuberów, którzy zauważają tą niespójność prawną, że takich rzeczy nie powinno być, nie powinny one się w ogóle wydarzyć.
Do tego jeszcze na przykład w moim rodzinnym mieście we Wrocławiu propozycja praw dla emigrantów, no, praw wyborczych i jednocześnie możliwości wpływu na budżet tego miasta. No nie, no to się świat wywraca do góry nogami, wydawałoby się, ale nie. Moim zdaniem jest to powolnymi kroczkami zakulisowo wprowadzone prawo, które zostało gdzieś ustanowione przez jakieś zakulisowe kukiełki, ukryte przed nami, ale wprowadzane jawnie, których nikt nie zauważa, ponieważ większość ludzi nie wie, co to oznacza. Więc jeżeli tak jest, to szykuje się naprawdę, naprawdę gruba akcja. Albo właśnie straciliśmy suwerenność, albo nasze państwo podlega właśnie po cichu likwidacji i na jego miejsce postawione jest inne państwo, a jak wiecie pewnie, a jak nie wiecie, to należy się tego dowiedzieć, że państwo, w ogóle osobowość taka, musi mieć pewien zasięg terytorialny. Bez niego nie da się tego zrobić, więc możliwe, że mamy właśnie taką Rzeczpospolitą obojga narodów. No, <laughs> historia lubi się powtarzać. Zwłaszcza, że zadłużenie, które Polska w tej chwili ma, nie jest możliwe do spłacenia, więc strata takiego państwa i bankructwo byłaby niezauważalna, gdyby na miejsce tego utworzono nowy sztuczny twór, który mógłby część tych zobowiązań przejąć, albo tak jak robi się to w osobowościach prawnych, na przykład w spółkach, można zrobić coś takiego, jak się zwykle robi, czyli czysty wał. No, likwiduje się jedną spółkę, która ma kapitał zakładowy możliwy do stracenia, czyli jak najniższy. Następnie stawia się następnego słupa, który będzie zarządzał tym samym towarem, tymi samymi kontaktami, tymi samymi prawami, na przykład znaków firmowych, tak zwanymi wartościami prawnymi i intelektualnymi. Jest to stały punkt programu, wielokrotnie żeśmy obserwowali tego typu przefarbowania spółek. No to po prostu może się dziać właśnie na naszych rękach.
Więc mamy tutaj przed oczami tą książeczkę, mamy ten tekst, te wszystkie fakty, patrzymy na nie i nie widzimy tego, że coś tutaj się nie zgadza. Do tego jeszcze to, od czego zacząłem, czyli ustawa o ochronie ludności, no to jest ewidentny wał, do tego nie można dopuścić, ponieważ ona również będzie służyć synergicznie, bo ona służy do bardzo wielu rzeczy, do tego, żeby kolejne wybory się nie odbyły. I gdzieś tam spotkałem się z jakimś ostrym nawet komentarzem jakiejś pani, wnoszę po linku, która zachęca do tego, żeby te wybory, żeby pójść na kolejne wybory. Odpisałem jednozdaniowo, nie będzie żadnych wyborów. Wprowadzony zostanie stan wyjątkowy, podczas którego władza zostanie utrzymana w jednych rękach, ponieważ uzasadnienie będzie oczywiste. Nie mamy czasu na żadne wybory, nie mamy czasu na żadne zmiany, trzeba ratować nasz kraj, który może być wcale nie zagrożony, ale taka retoryka może powstać. Mówię może, dlatego że nie wiem, tak? Nie potrafię tego przewidzieć. Może pan Jackowski mi pomoże, chociaż już pomógł. Też mówi o tym, że to będzie głównie polegało na słowach. Czy taka będzie prawda? Zobaczymy. I w tym momencie zamiast prowadzić kosztowne wojny, na które <laughs> nie stać ani nas, ani nikogo innego na świecie, bo te powiedzmy zasoby wojskowe, uderzeniowe są potrzebne do innych rozgrywek. Nikomu tu nie zależy, żeby taki bogaty i piękny kraj z nową infrastrukturą tutaj został zniszczony, więc raczej działań wojennych nie planują na terenie Polski. Natomiast świetny sposób na to, żeby zorganizować tutaj półlegalnie, bo według mnie jest to nielegalne, według ich oczywiście tak, zwykły obóz koncentracyjny, w którym nic nie będziemy mogli zrobić. I zamknął nas w pułapce prawa, które nie jest, powtarzam, prawem. I powinniśmy o to zawalczyć i temu się sprzeciwić. Taką mamy na tą chwilę sytuację. Myślę, że na ten moment zakończę swój wywód, ponieważ nie chciałbym za specjalnie brnąć w politykę.
Układam wam pewne puzzle, które mi się ułożyły. Jeśli wam się ułożą, jeśli wam się to zgodzi, jeżeli pokryje się to z wiadomościami, które jeszcze za chwilę mogą nadejść, no to będzie wielkie bingo. Wtedy będziecie wiedzieć, że to już jest czas na to, żeby odzyskiwać Polskę wszelkimi metodami. Tymczasem popatrzmy, jak się rozwija. Uprzedzam was, zwróćcie uwagę. Godło, paszporty. Oczywiście, że paszporty będą zblokowane. Oczywiście, że potrzebują nowej ewidencji, bo jeżeli będą powołania do wojska i będzie stan zagrożenia, jeden z dwóch, który proponowany jest jako nowy, niekonstytucyjny, ponieważ konstytucja określa wyraźnie, jakie stany wyjątkowe mogą być wprowadzone. I jest to, mimo tego, że jest to bubel prawny, to mimo wszystko obowiązuje i możemy się na niego powoływać. Każdy akt prawny, który jest niższy od konstytucji, czyli na przykład ustawa, nie może tego wprowadzić. W związku z tym to, co jest nam proponowane, jest także nielegalne. Zwracam się do prawników z apelem, żeby to jakoś skomentowali, no mimo że po prostu brakować wiedzy prawnej na ten temat może. Na pewno mi brakuje, ale na moją logikę. Tak jak w poprzednim okresie, powiedzmy 2019-2021, rozporządzeniami wprowadzało się nielegalne działania policji, lekarzy, szpitali, sądów może mniej. Natomiast w ogóle działania związane z pandemią, które teraz, później, wcześniej, za każdym razem sąd obalał jako niekonstytucyjne. No to w tej chwili robi się to samo, tylko na grubszą skalę. I ciszej. Dlatego trzeba być uważnym i patrzeć na to, co się dzieje. Nie śpijcie, obudźcie się. Patrzcie, bądźcie uważni, rozmawiajcie z ludźmi. Zadawajcie im pytania. Spokojnie. Jeśli do nich nie dotrze i według nich jest wszystko w porządku, bo dalej mają popcorn, no to trudno. Jakaś cena tej zmiany musi być. Jeżeli będzie ona wyrażona w ludziach, jak mamy to zmienić? Do zobaczenia, do usłyszenia. Pomyślcie samodzielnie.